giną, tracą się. A ja nie chcę śmierci, bo ja się źle czuję, jak Jezus stracił Judasz tam, syn zatracenia, ale on też przeżywał to już, bo nie chciał stracić tych Izraelitów. To oni mówią krew na, i go zesłali go na śmierć w ręce Rzymian. Przecież ja nie mam upodobania w śmierci bezbożnego, ja chcę, żeby wszyscy żyli. Żeby wszyscy adwentyści przeżyli, a świadki adwentyści, wszyscy żeby żyli.
W Księdze Ezechiela jest napisane, Pan Bóg nie lubi, nie, nie kocha się w śmierci człowieka, ale chce, żeby się wszyscy nawrócili.
Jak i... No. No, daje życie. Nie ma upodobania śmierci bezbożnego. Nie? I Chrystus nie uśmiercił nikogo przez dwa tysiące lat.
Tak. Dokładnie.
Judasza nie uśmiercił, on sam.
I on czeka, aż się nawrócimy.
Tak, to jest właśnie ta cierpliwość.
No.
No, no.
Bo on wtedy...
To co teraz pokażesz ten filmik sąsiadce, tak?
No. No.
Mhm.
No.
No, będziemy pokazywać.
Ja, ja, ale musisz cena, bo ono coś, powiedziałem, pięćdziesiąt złotych mopa.
Nie, zain...
Przecież to nie pięćdziesiąt złotych, nie?
Jaki mop? pięćdziesiąt złotych.
No to nie jest mop, to jest mop?
To jest mop, ale to jest mop bioniczny, który zamiata, zmywa i osusza powierzchnię mytą i sam się oczyszczy, oczyszcza.
No. No, to jest bioniczny, no.
Cztery w jednym, prawda?
Mhm.
A to, co ty mówisz, Bogdan, mop za pięćdziesiąt złotych, to jest zwykła szmata, którą po jakimś czasie musisz wyrzucić i nową kupić, prawda?
No ona mówi, mopa do pięćdziesiąt złotych, no to...
No.
No ja widzę, że to przecież nie jest taki mop, jak tego, nie?
No, to posłuży i posłuży.
Dwa lata jest gwarancja. dwadzieścia cztery miesiące gwarancji dają.
Mhm.
Można też na raty kupić.
Tak, no.
trzydzieści sześć rat, dwanaście, trzy lata, po sto złotych miesięcznie. sto złotych miesięcznie to nie jest dużo, nie?
No.
A ty czym, Bogdan, u ciebie sprzątasz?
Z mopem.
Mopem. To tak, takim.
Nie no, albo ręcznie. Mam na takim, wiesz, i tam szmatkę, ciach, ciach, ciach.
No, no, no.
I w wojsku nauczyli mnie, że na szmatę wskakuję i trenuję, nie?
Mhm.
I poleruję wtedy, nie? No także ja muszę trenować, bo ja do lekarzy nie chodzę, ja muszę, biegam, ostatnio siedem kilometrów biegałem trzy dni temu. Bo jak mi te emocje się zbiorą i mi się zapycha wszystko, muszę to wybiegać, nie? Te stresy. W tym sensie.
Ja to fizycznie w ogródku pracuję. Nie biegam, ale pracuję fizycznie.
No, to jest dobre, bo to właśnie ten ruch na powietrzu.
Co ty, Ula, tam patrzysz w ten telefon? Nagrywasz, tak?
No, nagrywam.
No. Mój, mój brat dwa lata młodszy Marek. Mam pięciu braci, to jest ten młodszy.
Poczekaj, wezmę okulary, bo bez okularów to ja nic nie widzę, proszę pana.
No widzisz, to ci, co nie widzą, będą widzieli.
Tak.
Przejrzą.
Tak, tak Jezus powiedział, nie?
Błogosławieni, którzy nie widzą, a, a wierzą, nie?
No wiara góry przynosi, nie?
No, no.
A nas zrobili sektą, wiesz, i Urszulkę mnie i Zbyszka i dali angielskie napisy.
Macie internet?
No jasne.
To polecam te wykłady. Bardzo, bardzo dobre wykłady. Doc Bachelor chyba go znaleźliście już na internecie, co?
Te trzy trąbki tam ostatnio pisałem kogoś, adwentystów.
A tu...
Że mają poselstwo trzech aniołów.
Aha. A tu macie wszystko na temat tego mopa.
Adwentyści.
I tam jest też do mnie telefon. Jak ten, to możecie sąsiadom dać.
Ciesz się miłością.
Cześć, ciesz się miłością, tak.
<laughs>
No. Pokaż twojego brata. To jest twój brat.
Dwa, tak, dwa lata młodszy Marek, to jest katolik, nie?
Aha.
To ten jeszcze troszkę porozmawia.
Aha.
Ale tu jest Wojtek przykładowo. Nie ma kontaktu, jak go tam Wojtka znalazłem w internecie. Tu widzimy tak, tu. Zdjęcia porobiłem, sąsiadce pokażę.
A ty, Ula, puść mi ten filmik, co nagrałaś.
Ten Dobrze, już ci puszczam.
Chcę to zobaczyć.